Tu się pobiera baza fotoradarów. Tu się pobiera mapa na rok 2024. A tu mam jednostkę, ale akurat to jest Skoda Bolero, czyli bez nawigacji. Przerzucimy zaraz na Amundsena, nie, na Columbusa, czyli na MIB High, MIB1 High i zrobimy sobie instalację najpierw map 24. Zobaczymy, co tam jest ciekawego. Te mapki są do pobrania za darmo i na Volkswagena, i na Skodę wejdą bez żadnego problemu, a jeżeli chodzi o Seata i o Audi, to tam jest potrzebny odpowiedni kod FEC. Jeżeli sobie wejdziecie w ukryte menu, w Volkswagen, Seat, Skoda przytrzymujecie przycisk menu, w Audi robicie kombinację klawiszy, to tam zobaczycie, jakie macie klucze aktywacji, te kody FEC swap wgrane. Z tego co kojarzę, mapy na rok 24 wymagają klucza, który się kończy na numerze 34 albo więcej. 34 to będzie limit dla tego roku, czyli te kolejne mapy już by nie weszły, te, które wyjdą za pół roku. A jeżeli macie tam wgrany klucz, który ma końcówkę EE, no to macie, powiedzmy, że dożywotnią licencję, czyli tam do roku 2070 któregoś chyba wam będą wchodziły mapy. W każdym razie sprawdzimy zaraz, jak to się już pobierze. Pokażę Wam, jak przygotować kartę. Jak już się to pobierze, będzie potrzebna albo karta SD, przynajmniej 64 GB, bo to po rozpakowaniu ma ponad 32, więc nie wejdzie na 32. Albo karta, albo pendrive, taka sama pojemność. A jeżeli chodzi o fotoradary, to tutaj wystarczy Wam coś małego, bo to ma chyba 150 mega maksymalnie. Także zobaczymy sobie, jak się wgrywa tę mapkę. Pokażę Wam też, jak się wgrywa fotoradary. Zobaczymy, co w tych fotoradarach tam jest, bo to nie tylko są fotoradary, ale też takie dodatkowe punkty POI. Jeżeli się tam bawiliście kiedyś tym, co się ma Wam wyświetlać na mapie w nawigacji, no to wiecie, że można sobie tam ustawić jakieś parkingi, stacje benzynowe, punkty opłat, wjazdy na prom, szpitale, komendy policji i tak dalej. A tutaj ta baza tych nie tylko fotoradarów właśnie rozszerzy Wam funkcjonalność o kilka nowych, może ciekawych miejsc. Tak jak mówiłem, ta jednostka jest bez nawigacji, więc musimy sobie przepiąć ją na inną. No dzisiaj Wam pokażę takich trochę ujęć za kulisami tutaj u mnie, ale to będzie taka jednostka. Takich ujęć za kulisami u mnie.
Bardzo Wam dziękuję za to, że mnie pytacie, gdzie mam warsztat i chcecie się umawiać do mnie. Niestety muszę Was odprawiać z kwitkiem, że tak powiem, bo ja nie prowadzę warsztatu. Cieszę się, że mnie pytacie, bo to znaczy, że to, co tutaj robię, wygląda przynajmniej na tyle profesjonalnie, że ktoś wychodzi z założenia, że robię to dla kasy, co częściowo jest prawdą, tylko nie zarabiam tutaj w sposób taki, że nie przyjmuję klientów po prostu. Tylko wrzucam Wam te filmiki na YouTube, Wy sobie oczywiście oglądacie to, te filmiki są bezpłatne, ale wyświetlają Wam się jakieś reklamy. Ja dopiero na tych reklamach zarabiam, także to jest taki deal, że pokazuję Wam, jak zrobić różne dziwne, ciekawe rzeczy za darmo, albo małym kosztem, albo co kupić fajnego na AliExpress. O właśnie, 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 przypomniało mi się. Mam tutaj takie coś. A, spakowane jeszcze. To jest lokalizator, który działa w tej sieci AirTagowej, aplowskiej, tylko że z Chin, z AliExpress, nie kosztuje tak jak te AirTagi aplowskie, które w czteropaku chyba kosztują 500 zł, tylko kupujecie sobie jedną sztukę na przykład za 20 parę i to działa praktycznie w ten sam sposób. Jakościowo widać, że nie jest to takie eleganckie, bo jest plastikowe, a te aplowskie produkty wiadomo, że są z jakiejś takiej fajnej nierdzewki i tak dalej. Ale jeżeli chodzi o funkcjonalność, pokażę Wam to w którymś z kolejnych filmów. Także to też będzie ciekawostka. No, a tak jak mówiłem, zaraz sobie zmienimy tu jednostkę, to też jest ze Skody, to jest Columbus, ale to jest to samo co Discover Pro z Volkswagena, to samo co Seat Navi Pro z Seata, to samo co Audi MMI High, w sensie MIB2 High, tam z A3, A6 i tak dalej, Q7. Generalnie dokładnie te same mapy wchodzą do bardzo wielu aut, dostawca jest jeden, te jednostki między tymi autami różnią się wprawdzie przyciskami i tym, jak wygląda menu, ale technologicznie, wewnętrznie te systemy są bardzo zbliżone, chodzą na tych samych mapach, także to jest nieważne, czy macie Volkswagena, Seata, Skodę, Audi, Porsche, Bentleya, co tam jeszcze na tym jeździ, Lamborghini, MAN, te dostawczaki, nie? Craftery, Many, to wszystko może chodzić na tych samych mapach. Dobra, tam jeszcze trochę brakuje, żeby się pobrało, a ja w tym czasie przepnę sobie tutaj tę jednostkę na tę jednostkę. Oczywiście nie powiedziałem Wam, skąd to pobrać. Wchodzicie sobie na mibhelper.com, możecie tutaj sobie wpisać software train z Waszej jednostki albo po prostu zjeżdżamy na dół, wybiorę cokolwiek z high, bo tak jak mówiłem, mapy są te same, nie? A weź Skodę weźmiemy. No i tutaj na dole mamy GPS Maps 2024, Europa, reszta świata, Japonia, Tajwan, Ameryka Północna, nie ma linka, no ale ściągamy Europę. Paczka ma 26 giga, 26 giga przed rozpakowaniem, ale po rozpakowaniu, ale mam włosy rozrzucone, po rozpakowaniu będzie miała 30 parę. Także to się tutaj dalej pobiera, tak jak widzicie.
Dalej mi się tam to ściąga. Polecam to robić też na Windowsie, a nie na Macu. Generalnie Safari w ogóle nie lubi takich dużych załączników, a nawet jak już to pobierzecie jakimś Firefoxem czy czymś i rozpakowujecie takie archiwum, to później tworzą się takie te pliki indeksujące, które też wrzucacie na kartę. Jest to takie troszkę problematyczne, może nie przy mapach, ale przy firmware'ze na pewno bym tego unikał. Aha, no i te fotoradary jeszcze. Już Wam pokazuję te fotoradary, te punkty POI. Tutaj sekcja piąta, Personal POI and Speedcam Updates. No i mamy Europę, ona ma 156 MB do pobrania. Po rozpakowaniu będzie miała chyba 600 mega, ale tam będzie dużo folderów, bo to jest w kilku językach zrobione, także wybierzecie sobie później tylko folderek polski. Zaraz Wam pokażę zresztą, jak taka karta będzie wyglądać przed instalacją. No, ale możecie sobie już zacząć pobieranie. Gdzieś tam w opisie pod filmem też Wam postaram się zrobić jakiegoś linka do tych wszystkich rzeczy. No ale tak jak mówię, na MIB Helperze na tej stronie zazwyczaj są wszystkie te najbardziej aktualne linki do najnowszych map, także tam możecie sobie rzucić okiem. Dobra, to ja, tak jak mówiłem, przepinam jednostkę teraz. Jak robimy kulisy, to robimy kulisy, nie? Będę Wam wszystko pokazywał. Zasilanie sobie odpiąłem. Tutaj się podaje 12 V zarówno na jednostkę, jak i na ekran. Wiązki od ekranu nie będę odpinał. Tu jest sygnał obrazu, który idzie z jednostki do ekranu, a tutaj mamy 6 przewodów. Pierwsze dwa to jest zasilanie, kolejne dwa to jest komunikacja CAN bus między ekranem a jednostką, czyli tutaj wysyła jednostka na przykład sygnał o tym, jak jasne ma być podświetlenie ekranu, a jednostka wysyła sygnał o tym, że jakiś przycisk został naciśnięty, ekran został tam dotknięty w danym miejscu, pokrętło przekręcone, ręka jest zbliżona do czujnika zbliżeniowego. A kolejne dwa to są sygnały reset, czyli na przykład jak przytrzymujecie przycisk od zasilania tam przez 10 sekund, żeby zresetować jednostkę, to taki sygnał nie idzie CAN busem, żeby wymusić ten reset, tylko jest osobna linia od tego. Fajnie akurat zabezpieczyli się przed tym, że na przykład komunikacja CAN bus się zawiesiła, prawda? I wtedy jak zresetujecie, nie? Nie macie jak zresetować takiej jednostki, musielibyście gdzieś tam szarpać zasilanie z niej albo wyciągać bezpiecznik. A tak rzeczywiście jest tutaj wejście na ten pin, który odpowiada za reset procesora. Dobra, to ja przepinam najpierw zasilanie z tej jednostki na tamtą. Czerwony z prawej u góry, czarny po lewej. Spróbujemy to zrobić. Chyba przepiąłem zasilanie. Dobra. I teraz te cztery przewody. O kurczę, już się zaplątałem, tak? Pomarańczowy i czerwony, a później szary i biały. Pyk.
Najpierw pomarańczowy i czerwony. Ja Wam to zaraz pokażę z bliska, jeżeli chcecie, ale od razu Wam powiem, że chyba na kanale MIB Helper szary i biały? Kurde, już teraz nie pamiętam. Chyba na kanale MIB Helper pokazywałem taki filmik. Zrobiłem tam taki filmik, żeby pokazać, jak to sobie tutaj na stole odpalić. Generalnie wiele nie trzeba tak naprawdę. Zasilanie, ze 4 kable, które nam połączą jednostkę z ekranem, no i ten przewód z AliExpress, tego LVDS-a potrzebujecie. Jak go tu wypnę, staram się to zrobić tak jakoś, żeby wszystko nie spadło na ziemię. Hopa. I podpinamy się pod tę jednostkę. I tak jak mówiłem, wiele tutaj nie trzeba, żeby to odpalić. I co? Teraz wystarczyłoby podać zasilanie i mieć nadzieję, że to będzie chodzić. Także podpinam 12 V. Tu widzicie, że mam zasilanie pociągnięte i do jednostki, i do ekranu od razu. Idziemy z drugiej strony nacisnąć power. Zobaczymy, co się stanie. Jeżeli wszystko podpiąłem dobrze, to nam się pojawi coś. Ok. No i ona działa. Zobaczmy sobie od razu teraz w nawigacji. Jak już nawigacja się odpali, zobaczymy, jakie mamy teraz wgrane mapy. Różnica między jednostkami High i Standard, czyli Columbus i Amundsen, Discover Pro i Discover Media, Seat Navigation, ten Navi Pro i Seat Navi 6P0 jest taka, że te high wersje mają wbudowany dysk twardy, który mieści te mapy, więc robicie aktualizację, która polega na tym, że się kopiuje z pendrive'a albo karty SD na tę pamięć w tej jednostce. Podczas gdy te jednostki standard, drugą ręką będę robił symbolicznie, te jednostki standard mają wbudowaną pamięć, ale tam nie ma map. Mapy są zawsze na karcie pamięci osobno. I aktualizacja tych map polega tylko na tym, że się zmienia zawartość tej karty i później już nie ma instalacji w samym samochodzie. Możecie sobie taką kartę wziąć do domu, wgrać sobie te nowe mapy, wsadzić do auta i to już działa, prawda? Podczas gdy w tych jednostkach high, symbolicznie ta ręka, musicie sobie nagrać to na kartę albo na pendrive, wsadzić do auta i później dopiero 40 minut jest to wgrywane do samochodu. Po tej procedurze wgrywania kartę wyciągacie, czy pendrive'a wyciągacie i nie potrzebujecie go więcej w aucie, bo te rzeczy są już wgrane do auta. Dobra, tu się uruchomiło. Ja tylko odegnę sobie kamerkę, żeby było bliżej i zobaczmy, jakie teraz mamy mapy.
Informacje o wersji. Poprzednie 23 na 24, czyli te sprzed pół roku. A teraz będziemy wgrywać te 24, te najświeższe. Dobra, pobrało się, więc tak. Tu mam kartę microSD, taki czytniczek wpiętą, 64 GB. Sformatujemy ją sobie na wszelki wypadek, więc prawym. Formatuj. exFAT, bo nie mogę inaczej, pojemności nie dotykam, jednostka alokacji, a nie dotykam tego. Szybkie formatowanie, rozpocznij, potwierdzam, że wszystko, co było na karcie, zostanie usunięte. Bang. To sobie zamykamy. Mam nadzieję, że widzicie, gdzie tu mój kursor lata. Teraz zamykam to okno. A tutaj na pulpicie, o, w tym miejscu mam pobraną tę paczkę z mapami. Klikam prawym. Musicie mieć zainstalowanego jakiegoś 7zipa albo coś innego do rozpakowania tego. I tutaj użyjemy menu kontekstowego. 7zip. Wypakuj, nie tutaj, nie wypakuj do czegoś takiego, tylko wypakuj pliki 3 kropek. Jeżeli jest 3 kropek, to nam pozwoli wskazać, gdzie ma je wypakować. Jest wypakuj do... I wskażemy, żeby wypakował je na kartę SD. OK. Nie do folderu. Tak czy nie? Dobra, nie do folderu chyba. I klikamy OK. I on teraz sobie leci. Leci sobie po kolei. Ma mieć tutaj, widzicie, 30 tysięcy megabajtów. I to będzie teraz szło. Także dajmy mu chwilę. A na koniec zobaczymy, czy na karcie to wygląda tak, jak powinno. No i rozpakowało się na kartę. To teraz zobaczymy, czy się rozpakowało tak, jak powinno. Odpalamy sobie kartę i powinny być na niej foldery MIB1, MIB2 oraz plik metainfo2.txt. Dokładnie tak. Nie usuwacie niczego stąd, nawet jeżeli macie MIB2, nie usuwacie tego folderu MIB1 i na opak też. Zostawiacie dokładnie tak, jak jest, jest dobrze, nie jest to schowane w jakiś większy folder. Po prostu jak otwieracie kartę, to jest to tak, jak jest. Ok. Tu sobie odpalimy jednostkę, bo ona potrzebuje z 30 sekund teraz, żeby się obudzić. Ok. W tym czasie tu zamykamy kartę i wyciągamy to cudo. Tam się nam uruchamia. Karta pamięci idzie do adapterka. No, żeż tu wejdź jest. To się uruchamia cały czas. I są dwa sposoby na zainstalowanie tego. Możecie albo zrobić to przez menu ustawień nawigacji, po prostu wsadzając kartę, gdzieś tam jest pobierz nowe mapy, czy zainstaluj nowe mapy i wtedy to będzie szło w tle. Możecie jeździć autem i dalej te mapy stare będą działały, gdy nowe się wgrywają, a później po prostu nagle nowe będą działać. Ale na stole, ponieważ tutaj nie mam sygnału, że jest włączony zapłon w aucie, no nie mam reszty auta tak naprawdę, zrobię to troszkę inaczej, pokażę Wam.
Po pierwsze wkładamy kartę. Powinno się pojawić nam jakieś info, że karta została wsadzona. OK, więc możecie to zrobić albo tym sposobem, o którym powiedziałem. Wchodzicie sobie w setup nawigacji. O kurczę, gdzie to było? Zarządzaj pamięcią. Nie, wróć, wersja, update. No i on sobie tam znajdzie na karcie to, co sobie ma znaleźć i tam Was przeprowadzi i tak jak mówiłem, stare mapy będą działać, gdy nowe są wgrywane. Ale na stole ta jednostka po 15 minutach by się wyłączyła, a to wgrywanie trwa z godzinkę niecałą, więc nie chcę tutaj tego tak robić. O, tu mamy info, że jest dostępna nowa mapka. Więc ja to zrobię inaczej, tylko dlatego, że robię to na stole. Wychodzę sobie z tego wszystkiego i zrobię to tak samo, jakbym zrobił aktualizację oprogramowania. Czyli przytrzymuję menu, wchodzę w informację o wersji, tu wchodzę w update, wybieram kartę SD i zrobię stąd instalację. Navigation Database. On sobie to poczyta, poczyta, poczyta i zaraz będę mógł to wgrywać. No i zalety tego rozwiązania, które ja tutaj chcę zrobić, są dwie. Po pierwsze, tak jak mówiłem, mogę to zrobić na stole bez sygnału zapłonu, ponieważ jednostka nam się uruchomi ponownie. O, odpalimy. Uruchomi nam się ponownie w trybie SWDL. Albo nawet nie uruchamia się ponownie, widzę, tylko po prostu jest w SWDL-u. I tutaj nie działa to, że nam po 15 minutach się wyłączy, czyli można to zrobić sobie bezpiecznie na stole. O, jednak się będzie resetować, ok. Niech się zresetuje. A druga zaleta tego jest taka, że będę mógł zobaczyć tak naprawdę troszkę dokładniej proces tej instalacji. Proces tej instalacji, ponieważ będę widział konkretnie, jaki kraj jest wygrywany i tak dalej, więc będę widział, że ten proces tam cały czas przebiega. To nam się jednostka już uruchamia ponownie. No, niech to się zacznie. Jak się zacznie, to przygotujemy sobie kartę z punktami POI. Tutaj sobie ją już wrzuciłem, ale pokażę Wam, jak to wygląda. Wchodzę sobie na inną kartę. Na niej mam tutaj paczkę High EU 20, 23, 12, 25. Prawym. Pokaż więcej opcji. 7zip. Damy wypakuj do nazwa folderu. Niech się to wypakuje. O, tu się coś dzieje. No i zaczyna nam tutaj instalować. Najpierw jakieś części wspólne dla Europy, a później po kolei będą leciały kolejne kraje. A tu? Tu rozpakowują się, tak jak mówiłem, punkty POI.
No to co? Znowu pozostaje tylko czekać. Najpierw się godzinę pobierało, później się godzinę rozpakowywało i kopiowało na kartę, a teraz będzie godzinę wgrywać do tej jednostki, także no, dobrze jest mieć coś do roboty przy okazji w międzyczasie.
No i zobaczmy, co tu mamy w tym rozpakowanym folderku. Mamy różne języki, nas interesuje polski, więc wchodzę w polski. To sobie kopiuję. Ctrl C, wracam do góry bezpośrednio na kartę, tu sobie wklejam. Ctrl V.
W sumie mogłem wyciąć i wkleić, co nie? No głupi ja, trudno. Na szczęście idzie to szybciutko. Tu jakieś ostatnie drobne pliki idą, jest. A to i to prawym do kosza. Cyk. Niech się to usunie. A w międzyczasie zobaczmy, jak tu idzie. No, Benelux nam teraz wchodzi tutaj do jednostki, także to będzie sobie szło, tak jak mówiłem, jakieś 45 minut. A później puścimy sobie punkty POI i zobaczymy, co tam fajnego w punktach POI. Przypuszczam, że są jakieś te restauracje fast foodowe, McDonaldy, KFC, nasze jakieś stacje benzynowe, ale podzielone na marki, także jak tankujecie gdzieś zawsze na Shellu na przykład, no to przypuszczam, że będzie można sobie rozsiać po mapie loga Shella po prostu we wszystkich lokalizacjach, gdzie one występują. Także sprawdzimy to zaraz.
I tu się w końcu wgrało. Robimy close, cancel. System się uruchomi ponownie. Na razie karty jeszcze nie ruszamy. Jeżeli macie narzędzie diagnostyczne jakiegoś VCDS-a, OBD11 albo coś takiego, to później będziecie mogli sobie tam zrobić procedurę, żeby skasować błąd, bo będzie wisiał w jednostce 5F błąd B201A.
A, dobra, nie mam sygnału zapłonu, więc muszę nacisnąć ręcznie. Uruchamia nam się nawigacja i zaraz zobaczymy, jakie mamy mapy. W sumie już kartę możemy wyciągnąć. Ta nie będzie potrzebna. A tu zaraz wrzucimy POI.
To się uruchamia. Setup, informacje o wersji mamy tak jak chcieliśmy. A teraz wrzucamy POI. Coś tam widzi. To chyba było... Gdzie to było? Czy tu to było? Importuj? Nie. Zarządzaj pamięcią. I damy zaktualizuj moje POI. Zapyta skąd chcemy aktualizować. Znalazł. Dalej. Czekamy teraz. Tym razem chyba nie uruchamia się ponownie, tylko zostaje nam w tym ekranie. No i sobie to powolutku chyba będzie szło.
Szczerze mówiąc nie wiem, ile to zajmie, bo te wcześniejsze punkty POI na Europę miały tak z 12 mega, teraz to ma ze 150, ale o, troszkę przyspieszyło. Idzie takimi skokami. Trzeba temu dać pewnie minutkę albo dwie. Zaraz zobaczymy. No i gotowe. I teraz OK. Restart systemu i czekamy. I uruchomiło się ponownie. I teraz widzicie, że już coś tu mamy, ale wejdziemy w setup, mapa i tu mamy opcję wybierania punktów POI. Wejdźmy i zobaczymy, co tu jest ciekawego. Mam tu kilka rzeczy włączonych, jeszcze chyba z poprzedniej wersji, ale możemy właśnie Burger Kingi, KFC, wywalę KFC, bo coś mi szkodzi. Wrzucimy to, to. Są stacje benzynowe. Orleny na przykład sobie włączymy. No dobra, niech będzie tyle. Wychodzimy. Wychodzimy, wracamy do mapy. I tak to wygląda teraz. Przy dużym zoomie, przy oddaleniu nie będzie widać POI, ale przy jakimś, zaraz zobaczymy, 5 km. O, przy 5 km zaczyna nam się tutaj pojawiać Orleny, jakiś fotoradar. I im bardziej się zbliżycie, tym tutaj sobie to lepiej wszystko ułoży.
Także tak to wygląda. To tyle na dzisiaj. Nara.